Siemaneczko wszystkim. Zaprezentuję Wam system jak dla mnie najlepszy do mycia auta, czyli standardowo czerwona gąbka Big Red Sponge. Wszystko jest z firmy Optimum. Power Clean. Jeśli macie brudne, duże zabrudzenia, myjemy tym koła, opony, nadkola. Także usuwa to ładnie, tak jak tu jest nawet napisane, robaki z maski sobie ładnie popsikać, potem spłukać. Potem wiadereczko, jedna nakrętka na 4 litry wody, czyli nakrętka to jest 15 ml. Ja przeważnie leję dwie nakrętki, 8 litrów wody, gąbka, myjemy. System jest ONR, czyli no rinse, bez spłukiwania. Myjemy po umyciu ręczniczek, do tego OptiSeal. Opryskujemy jedno psiknięcie na mniejszy element, czyli na przykład na drzwi. Na maskę psikacie dwa razy, przykładacie ręcznik, wycieracie. Auto jest wytarte, do sucha umyte i świeci się bardzo ładnie. Także polecam, sam użytkuję od bardzo długiego czasu. No i tyle. Do następnego.